Madeleine, Ludwig Bemelmans. Tłumaczenie Diana
i Klara.
W pewnym paryskim domu, bardzo starym, ale pięknym, z pnączami winorośli, co po murze się wiły, mieszkało dwanaście dziewczynek, co w dwóch rzędach chodziły. W dwóch równych rzędach jadły i piły, myły też zęby i spać chodziły. Uczciwych i dobrych uśmiechem witały, a złe uczynki bardzo potępiały. Czasem też szczerze się smuciły, bo takie już właśnie były. Wychodząc z domu dziewiąta trzydzieści, w dwóch równych rzędach szły w każdy dzień. I w deszczu, i w słońcu. Najmniejszą zaś z nich była
MADELINE.
Nie bała się myszy. Lubiła lód i mróz. Gdy tygrys w zoo zaryczał z całej siły, ona uznała, że to jakieś kpiny. I nikt tak jak MADELINE nie potrafił przerazić panny Clavel. W środku nocy panna Clavel wstaje nagle, mówiąc tak.
Coś tu chyba jest nie tak.
A MADELINE od płaczu aż opuchniętą ma już twarz. Przybiegł prędko doktor Kon. Migiem chwycił telefon i bez zbędnych już drobnostek mówi:
Siostro, to wyrostek.
Wszystkie stały i płakały, kiedy z chorą się żegnały. A MADELINE, w koc owinięta, już jest teraz w dobrych rękach. I oświetleni księżycem pognali przez kręte ulice. Dwie godziny później MADELINE ujrzała różę na stoliku obok łóżka z dziwną korbką przy jej nóżkach. MADELINE wkrótce jadła, piła i na sufit wciąż patrzyła, bo pęknięcie z nad stolika miało jakby kształt królika.
Za oknem ptaki, drzewa, niebo. I tak dziesięć dni minęło. Pewnego pięknego poranka panna Klawel powiedziała: Czyż to nie wspaniały dzień, by odwiedzić już Madeleine? Dla gości drzwi otwarte w godzinach od drugiej do czwartej. Na paluszkach i z kwiatami weszły z niepewnymi minami. Weszły i to, co ujrzały, sprawiło, że oniemiały. Zabawki, książeczki, laleczki i prezenty i cukierki, a dla lalek domek wielki. Lecz najbardziej się zdumiały, kiedy z blizną brzuch ujrzały. Papa, Madeleine, powiedziały i wychodząc pomachały. Potem w deszczu odjechały. Do domu wróciły, kolację zjadły, zęby umyły, spać się położyły. I spać się położyły. W środku nocy panna Klawel budzi się i mówi tak.
Coś tu znowu jest nie tak.
Katastrofę przeczuwając, biegła, ciągle przyspieszając.
Biegła, ciągle,
Wpada, widzi smutne minki, pyta.
Co wam jest, dziewczynki?
A dziewczynki na swych łóżkach, zapłakane aż po pięty, krzyczą: Panno Klawel, my też chcemy mieć wyrostek swój wycięty. Dobranoc, dziewczynki, dzięki Bogu nic wam nie jest. Idźcie spać, moje kochane, powiedziała panna Klawel. Potem światło im zgasiła i do łóżka powróciła.
Powróciła.